W tym odcinku przetestujemy sobie Monstera Dragon Ice Tea Lemon. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to Monster. Informację, że jest z serii Dragon Ice Tea. Logo Monstera z takim smokiem. Jakiejś chińskiej znaczki. Informacja o smaku, jest to cytrynowy. Skład produktu. Wartość odżywczą. Historyjkę tego Monstera. Kod kreskowy. Informację, że produkt się przetwarza i że po wypiciu powinniśmy tą puszkę wyrzucić. Informacje o pojemności, a są to 473 ml. Aczkolwiek z tyłu macie daty końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia. I nalania produktu. Więc tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Więc teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No powiem tak, jest naprawdę smaczny. A smakuje to jak taka herbata w granulkach. Taka do rozpuszczenia. Aczkolwiek tutaj macie cenę, a jest to 99 zł i 99 groszy plus koszt dostawy. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny cytrynowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest za drogi. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 6 na 10, ponieważ miałem do niego większe oczekiwania. Jak coś, link do tego Monsterka macie w opisie. Jak ktoś chce go kupić, to go polecam kupić jedynie dla puszki. I na dzisiaj to koniec i papa. Pa.